Siema, siema, widzowie. Dzisiaj gram w Fortnite Battle Royale Ranking. Są jakieś lotnie? Jeszcze nie, czyli chyba nikogo nie będzie u mnie. Jakby co, to zaznaczę ten samochodzik. Tu jest ten.
Jezu, tu 50 typów leci.
Co?
No.
Aha. To zaraz do ciebie pójdę. Niebieska broń i drewienko jakieś.
Fioletowa broń. Złota broń.
Aha. A ja niebieska, która ma 50 animation. Ration. Nie mów, że zdedasz. Fajnie. Czekaj.
Złota broń.
Dobra, mam snajpę. I mam te granaty, te co tańczą. Tak.
Są bomby.
Więc mogę w nich strzelić. Lecę. Tylko jestem 700 metrów od ciebie. Zbierz kartę restartu. Okej, samochód. Mam samochód, jadę tam. Będzie szybciej. Jedziemy.
A wiesz, że ja wczoraj wygrałem?
A wiesz, że ja jadę po ciebie. Jeszcze 500 meterków. A ja mam jeszcze snajpę, więc mogę headshota strzelić. Jeszcze 300 metrów do ciebie. A mam typa. Dobra, granat. Albo nie.
Co ty robisz?
Czekaj, bo u mnie typek jest.
Wsiadaj do auta. A wiesz, że przegramy?
Wychodź stąd. No idź, geju, stąd. Gej. A ja mam snajpę, typie, w ogóle.
To daj mi lepiej.
Ja umiem z headshota.
Ej, daj. Ej, czemu ja tylko zrobiłem killa?
Bo w sumie to ja sobie te moje budowle rozwalę. Będę miał drewienko.
Nie dałem drewna.
A potem moja siostra.
Nie nagrywasz?
No. A potem z nami w następną rundę będzie z nami grała moja siostra. Więc wygramy na luzie. Tak, dobra, lecę do ciebie. Dobra, z górki tu polecę, tak. Ej, chcesz te granaty, to jak w kogoś rzucisz, to tak tańczą osoby?
Nie.
No to nie. A to jest twoje? Nie. A to w sumie to i tak nie dostaję. A ja szukam typów, bo ja lubię szukać typów. Ja mam skrzynkę gdzieś. Gdzie tu jest skrzyna? Na górze gdzieś ta skrzynka. Tu jest. Mam. Mam płotka dla mnie i dla ciebie. Ja se...
Ja nie chcę.
Nie chcesz, dobra. W sumie to i tak mi jeden został, bo nie mogę go zużyć. To ci dam. Będziesz szczęśliwy. Czekaj.
Ej, ze zwykłej skrzynki.
Ty tu jesteś. Daleko ode mnie.
Ej, we mnie zaznaczyłeś.
Wiem, bo chcę do ciebie iść.
A po co do mnie?
Jeszcze 0 fragów mamy.
Nie, bo ja mam jeden.
A, ja 0.
Niebieska skrzynka.
O, ja chcę fioletową.
Strzelba.
Ja chcę fioletową.
No ale ja mam.
Aha. Chodź do mnie.
Skrzynka niebieska.
Chodź.
Rakietnica.
A to ja nie chcę, ja nie umiem. Bo rakietnica leci pół godziny. Ej, a dobrze mnie słychać?
No.
Ok. No wracaj się.
Jeszcze słyszę jakąś muzykę.
No to z telewizora. Od tego typa. Stój!
Kiedy niby twoja siostra będzie grała?
Po tej rundzie. Chcesz tego potka czy nie?
Jakiego płotka?
Masz tu. Wyklej.
Jadę. Snajpa przyszykowana. Jakby co to zaznaczę na tutaj. W sumie to nie wiem po co.
Weź ty kieruj. Na chwilę, czekaj.
A gdzie? Lecimy do tego miejsca, gdzie można stać. Pip, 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 pip. Wysiadamy w tej blokadzie. Typek. Dobra, dead. Dobra, dead. Ja chcę go no, daj fioletowo. Daj. Zamiast... Typ! Prawie. Ja go trafię, ja go trafię. Daj mi go. No aha.
O!
Chciałem go zabić, bo mam 0 fragów.
No ja trzy.
Ja mam 75. Jadę bez za to. Jesteśmy w chałupce.
Weź nie idź za mną.
O typki. Daj mi chociaż jednego fraga.
Nie.
Aha, ale jesteś.
No tu jest menda.
Widzę typa, snajpa. Wezmę sobie snajpę, bo widzę typa.
O, nie chcę iść do nich.
Tam jest gdzieś. Snajpa mi się bardzo przyda.
O, typek tu jakiś.
No, przecież go strzeliłem. No co? Dobra, nie, masz tę snajpę.
Nie mam snajpa.
Daj mi go zabić. Tak po prostu. Tak po prostu. Dzięki. Mam wszystkiego 500 prawie. Tu są typy jakby co. Ja idę się strzelać, bo mam dużo zdrowia.
Czy ty zostawiłeś? O, moją broń zabrał.
Ja gdzieś jestem z typem. Jest gdzieś typek. Tu jest typek.
Ej, dwie złote bronie.
No daj mi go!
Zabiłem.
No nie wytrzymam! Bo typ ma milion już fragów. O, gdzie? O, ja chcę tą fioletową za leczenko.
Masz, milion. Masz.
A złota jest dobra?
Tak? Nie, nie chcę.
A masz tu snajpę. Bo ja nie umiem.
Ale ja mam snajpę.
Zobacz. No tu jest snajpa. Weź se.
No ale ja mam niebieską.
Czekaj, zamiast tych granatów wezmę se to. I idę.
Chłopie, czemu ja zrobiłem 5 fragów?
Jak ty mi może mi zabierasz wszystkie osoby? A ja też chcę flaga.
No, nie wiem, czy cię zabiją.
Ja zabiję. Jak ty właśnie tak skaczesz?
I see nobody, nobody but you.
Wyłącz to radio!
Aha, brak paliwa.
A. Ej, jak ty tak skaczesz z samochodami w ogóle? Dobra.
Normalnie można.
Ja tam idę. 50 amunicji jest w snajpie u mnie.
Niech twoja siostra ci pokaże.
Czekaj.
A na czym ona gra?
To by było na tyle, widzowie, więc nara.
Czekaj, wyszukam.